No to co wam powiem, jest godzina piąta rano. Ja wstałam o czwartej i teraz biegnę na M P K, bo mam dosłownie za pięć minut. I co? Jedziemy do Warszawy! Udało się, jest piąta trzydzieści, a ja już idę na dworzec, a y, autobus, w sensie Flixbusa, mam o szóstej, więc chyba zdążę, chyba zdążę. Już wschodzi słoneczko. I co? Przygodo, czas start! Powiem wam, że jestem pierwszy raz tutaj na tym dworcu autobusowym w Lublinie, bo zawsze jeździłam tam e, na pociągi. I jaki on jest w ogóle ładny. Widziałam go z zewnątrz, ale nie wiedziałam, że w środku jest aż tak ładnie, nawet same te toalety. No, jestem w szoku. Dajcie znać, czy byliście w Lublinie na dworcu w polskim Dubaju. Jestem! Idę teraz spotkać się z teamem Vilgain i będziemy widzieć, co dalej, co robimy, jak to wygląda. Ale się jaram!
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.
Przyszedł do naszego stoiska, to dostał właśnie w prezencie takie jabłka, energy bary i batona. Jakie są wasze ulubione produkty z Vilgain?
Ja uwielbiam płatki, Błyskawiczne, owsiane. Zapraszam do skonsumowania.
Też moje ulubione.
Do tego nasze Energy Balls.
Tak, przepyszne.
Przepyszne, bardzo słodziutkie. Dodatkowo granola, akurat nie proteinowa, ale z ciemną czekoladą, także z kokosem, okej.
To ja z kokosem. Tak.
Szanuję, natomiast dla mnie ciemna czekolada to.
<laughs> Tutaj proszę Kamila.
To jest mój fave, granola.
Tak, granola to.
Aha, no i oczywiście mój ulubiony olej z awokado w sprayu. Kochani, kupujcie z kodem BeHero dziesięć dziesięć procent rabatu.
Kod FOODVIA dziesięć, proszę mi tutaj nie <laughs> robić tej konkurencji. Tutaj mamy jakieś proteinowe lody bez laktozy. Tego jeszcze nie widziałam. Są waniliowe, egzotyczne, zaraz będziemy testować. Czuć te owoce. Pyszka. Dostałam prezencik od tutaj teamu Vilgain. Później już na mieszkanku zrobię unboxing, ale zapowiada się ciekawie. Mamy test Greens Mixa. Ja już tutaj wsypałam do wody i zaraz będziemy testować. A tutaj już makaronik z kalmarami. Na jelita i trawienie przed makaronem. Techniczne sprawy. Pachnie bardzo ładnie, jak taka lemoniadka.
No, ale smakuje też, lemoniadka. Bo mówię, że tam trochę proszek mi został na palcu.
Mhm. Dobra.
No.
Robimy test.
Na zdrowie.
No to tak na środku. To jest naprawdę dobre, naprawdę dobre.
No, bardzo dobre.
Mm.
Wow, a nie spodziewałam się,
Bałam się. Ja też
O.
naprawdę.
nie.
Kurczę. Jak jest chlorella i matcha, to było takie ostre połączenie.
Ja się w ogóle spodziewałam, że tego nie przełknę, a to jest tak zwykła taka
Ja też, ja myślałam, że to będzie
No.
lemoniada.
takie nieprzyjemne.
To chcecie... Możecie się przeczytajcie ten skład, jeżeli chcecie.
Ej, serio myślałam, że to będzie złam.
Ja już zerknęłam. Już go. Już wiem, co będzie w następnym zamówieniu.
No.
Jest już po dwudziestej drugiej, chyba nawet widać po mnie. Ale jestem już na dworcu i po prostu wierzę teraz w ludzi. Tak cudownie, jak ludzie są w Vilgain. Tutaj pozdrawiam i ściskam mocno Kasię i jej męża przede wszystkim, którzy zaopiekowali się mną przez te dwie godziny, bo miałam dwie godziny do autobusu. Wzięli mnie na mieszkanie, mogłam z nimi tam na spokojnie posiedzieć i nie błąkać się tutaj po tym dworcu zachodnim. Więc dziękuję, dziękuję. Jeszcze mnie podwieźli teraz tutaj na dworzec, więc Uwierzyłam z powrotem w ludzi, bo miałam dużo zwątpień. Więc jeszcze raz, jeśli tylko to oglądacie, to ściskam was mocno. Na pewno się jakoś tam odwdzięczę. I co? Teraz czekam już na autobus. Niestety jest opóźniony. Na razie dziesięć minut i oby tak zostało. Ale czuję, że w autobusie od razu zasnę. Więc dobrze, że Lublin jest ostatnią stacją, bo przynajmniej nie prześpię, tak jak tutaj w pierwszą stronę się obawiałam, bo jechał aż do Paryża. <laughs> Więc jakbym przespała, to miałam trzy budziki, żeby nie wylądować w tym Paryżu. No i co? Czekam i mam nadzieję, że już zaraz będę w Lublinie. Już się nie mogę doczekać, aż się po prostu położę i pójdę spać. No jest już pierwsze dziesięć. Za dziesięć minutek mam M T K. Więc miałam jechać Boltem, no ale w zasadzie skoro jest z samego dworca, to już poczekam, bo mam pod samo mieszkanko. I co? Tutaj jeszcze mój prezencik. Jestem zmęczona, ale się wyspałam trochę w autobusie. No to co? Przyszedł czas na obiecany unboxing mojej paczuszki prezenciku od Vilgain. Jeszcze raz bardzo dziękuję za cały ten dzień. Już jest kolejny dzień, więc się wyspałam. Na szczęście cała zdrowa wróciłam do domu. Ale co, już nie będę przedłużać. Widzę, że jest tam dużo pyszności, gadżetów i no co, nie przedłużam, już wam pokazuję. Na początku mam tutaj bidon. Mam już ten w kolorze bordowym, ale miałam akurat zamawiać w tym kolorze, bo jest taki jaśniejszy, bardziej wiosenny. Wiem, że zbliża się jesień, ale nie nawet do szejków, bo to jest ogólnie shaker. Macie w środku normalnie tą sprężynkę taką, ale do wody, do picia wody jest super, bo ma pojemność aż siedemset mililitrów, z tego co kojarzę, i w ogóle nie przecieka. Już testowałam, więc jest super. Nie spadnie mi, może nie. Co my tu dalej mamy? Nowość, czyli proteinowy napój mleczny, milkshake. Widziałam, że jest waniliowy i miałam go nawet ostatnio zamawiać, a tutaj mam smak kakaowy, ma aż trzydzieści trzy gramy białka w takiej buteleczce, więc na jakąś przekąskę właśnie na studia to będzie mega. Na razie sobie go zostawię w lodówce na czarną godzinę, ale już wiem, że będzie super, bo skład ma idealny. Em, co tutaj dalej mamy? O! Tego jeszcze nie próbowałam. To jest chyba odżywka białkowa, ale jakby nie do końca.
Yy, tak, to jest napój w proszku, taki ze słoikiem, izolat białka serwatkowego o smaku brzoskwiniowym. To jest chyba to, co jak taka lemoniadka smakuje. Pamiętam Kamila właśnie z So Good Food, e, tylko chyba inny smak testowała. I super, że są takie mini próbki i można sobie je zamawiać, testować i wtedy zdecydować, czy chcecie duże opakowanie, czy jednak e, to nie są wasze smaki. Ja na przykład tak przetestowałam te odżywki białkowe i jak wiadomo, zostałam przy nich i już teraz będę zamawiać tylko te ogromne opakowania, ale na podróże i tak takie mini saszetki to jest must have. A my tu dalej mamy słodkości, jakiś batonik proteinowy. Tutaj są energy balle pistacjowe. Wczoraj próbowałam, to jest nowość ogólnie, wczoraj próbowałam właśnie y, tych o smaku czarnej porzeczki, e, nie, jagody z jabłkiem i maliny z migdałami chyba. Przepyszne, wszyscy się w ogóle nimi zachwycali, ale to pistacjowe, ja już wiem, że tu będzie w środku dużo nadzienia, a nie jak w tych sklepowych y, słodyczach, wypiekach pistacjowych, więc coś czuję, że zaraz będzie przetestowany. I co my tu jeszcze mamy? Ojejku! Dziękuję, że jesteś z nami. Jak słodko! Tego akurat nie widziałam w ogóle wcześniej. Kochany, bardzo kochany. Aż sobie w taką bym rameczkę oprawiła i na pewno tutaj w nowym pokoiku e, na mieszkanku sobie położę. Aż, aż mi łezka się pokręciła. No i co? Proszę bardzo. Chyba koszulka. Cóż, czy pytanie, czy już taką mam? Czy jej nie mam? Mój kolor. Totalnie. I to jeszcze... To jest ta sama, co mam białą, patrzcie. Tylko to jest w kolorze beżowym. I to jeszcze mój rozmiar. Przepiękna. Na jesień to w ogóle będzie, będzie kosmos. Ta jakość w ogóle tych koszulek, tych ubrań to jest cudowna. Mój tata też ma tą sam, ten sam krój nawet właśnie w kolorze czarnym. Ja mam granatową, białą i teraz jeszcze taką beżową. I to są zdecydowanie moje ulubione koszulki, jeśli chodzi o podróże, na spacer, na trening, bo ja lubię właśnie wtedy takie oversize'owe rzeczy ubierać, więc dziękuję, dziękuję, dziękuję za wszystko jeszcze raz. No i co? Chyba nie ma sensu dalej przedłużać, tylko robimy test tego pistacjowego, tego pistacjowego bowla, e, bola, bo nie wytrzymam. Muszę go spróbować. Ale pachnie. W ogóle najpierw może Wam skład jeszcze przeczytam. Yy, gdzie tutaj mamy skład?
Daktyle, pistacje, syrop z agawy, proteiny i sól. Perfekto. No i co? Tutaj w środku mamy taką o kuleczkę. To jest na bazie daktyli. Dobra jest. Jest super. No to co? Test. Test smaku. Ale czuć ten krem, tylko on jest jakiś inny. To nie jest taka typowa pasta pistacjowa, bo nie jest taka zielona, nawet widzicie, że ona jest taka dużo ciemniejsza, ale ile jej w ogóle jest w środku. Nawet jak daktyle są takie bardzo intensywne, to to się bardzo przebija. Mm. Będą robione zapasy. Koniecznie róbcie screena tego opakowania i musicie wrzucić je do koszyka przy następnych zakupach. Musicie. Pamiętajcie przy okazji o moim kodzie foodvia dziesięć. Zaoszczędzicie przy okazji troszkę, a takie jak zakupy tam możecie zrobić ponad tysiąc siedemset produktów. Jest tam wszystko. Jedzenie, sprzęt sportowy, ubrania, środki czystości, kosmetyki. Teraz wyszły też nowe kosmetyki. Ja teraz będę e, testować piankę do mycia twarzy z probiotykami, więc jestem mega ciekawa. I środki czystości to nawet mam tutaj, bo <laughs> jak sprzątałam tutaj pokój, to to jest e, taki multi-cleaner do wszystkiego. Przepięknie pachnie jak trawa cytrynowa z miętą i super czyści wszystko. Nawet szyby nim myłam, więc super. Dobra, ja już nie przedłużam, tylko kończę tą przepyszną kuleczkę. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Vilgain za ten cudowny dzień, cudowny czas, za to, że mnie przyjęliście na tych targach. Było super też Was wszystkich tam zobaczyć. No i co? Zostawiam Wam koniecznie link w opisie do sklepu. No i te kulki musicie przetestować. Jezus, jakie to jest dobre. Ja już też powolutku pakuję, bo jutro z rana wracam do domku po całym tygodniu tutaj w Lublinie. Nie żałuję, że przyjechałam, bo trochę poznałam okolice. Tutaj się już rozłożyłam w pokoju, więc teraz pakowanko. I co, zaraz nowe doświadczenie, bo jadę do pracy jako animatorka na weselu. Nie sądziłam, że kiedyś tam będę tak pracować. To w ogóle jest śmieszna sytuacja, bo okazało się, że dziewczyna jakby, która tutaj jest tą koordynatorką tego wszystkiego, to jest moja taka znajoma, którą poznałam siedem lat temu w Tunezji na wakacjach, więc to jest w ogóle kosmos. No i co? Jadę się sprawdzić, przetestować, jak się będę w tym czuła, nowe doświadczenie, nowe osoby. Ja uwielbiam dzieci, więc wydaje mi się, że jakoś się tam sprawdzę, więc teraz szybko się pakuję, bo później mogę już nie mieć czasu ani siły na to.
No i koniec. Jutro do domku. Powiem wam, że super było. Poznałam kolejną wspaniałą dziewczynę. Okazało się, że jest z mojego wieku, też zaczyna studia na innej uczelni, ale jednak w Lublinie. No i co? Kolejne doświadczenie. Uwielbiam. Uwielbiam takie życie. Jak coś się dzieje, coś nowego, coś fajnego. Dzieci przekochane. Bawiły się, ja sama sobie potańczyłam, pobudowałam, nauczyłam się skręcać balony, robić te pieski, kotki, to wszystko, kwiatuszki, miecze. Więc co? Dzień uważam za zaliczony. Teraz idę szybko zjeść, wykąpać się i spać, bo padam, padam. Przyszła pora na ostatnie śniadanko. Mam tutaj płatki owsiane, napój sojowy, łyżkę białka z Vilgain akurat, nasiona chia. A tutaj proszę mój plan <laughs> zdjęciowy na parapecie. Tutaj są akurat mojej współlokatorki jakieś roślinki. I słoneczko jest, chociaż troszkę mi tak jak widać w połowie przyświeca, ale to nie jest nowy przepis, więc jakoś tak zrobimy, żeby ładnie wyglądało to na storce. No i co? Jemy! Koniec, jak zawsze najgorsze wyzwanie, czyli domknąć tą walizkę. Ja normalnie nie wiem, bo wpakowałam tutaj prawie, tutaj prawie wszystkie te ciuchy, zostawiłam dosłownie bluzę i e, dresy, no bo jednak wracam na prawie trzy tygodnie. <laughs> I ja nie wiem, jak ja to domknę. Jeszcze dowiozę do domu. Życzcie mi powodzenia. Laptop się mi nie zmieścił, ale upchałam, laptopa mam tam. I co? Idę jeszcze szybko do toalety i jadę. Nie wiem, ta walizka jest tak ciężka, <laughs> że ja nie wiem, jak ja ją dowiozę. Przyniosę po tych schodach teraz. Ale co, dobra, już nie przedłużam, bo zaraz się spóźnię, bo już mam za dziesięć minut do M P K, więc lecę. Dotarłam. Nie spóźniłam się, ale jestem w szoku, bo jak to nie osa, bo jak na razie jest na czas mój. No to jeszcze raz. Jakaś osa mnie tu prześladuje. Dobra, ostatni raz. Dotarłam. Jestem w szoku, bo e, mój pociąg jest na czas, gdzie zawsze był opóźniony. Jeszcze odp- odpukam to, <laughs> żeby się nie okazało. Ale no, jestem, mam za piętnaście minutek już pociąg, więc idę. Z walizką ciężko, ale, ale jest dobrze, przynajmniej nie ma dużo schodów, więc jakoś dam radę.
Życzcie mi powodzenia wnieść tą walizkę po tych schodach. To będzie wyzwanie.